Masz dość bycia mięczakiem? Dość siedzenia na kanapie i marudzenia, że życie jest trudne? Czas to zmienić. Pierwszy krok. Wpierdalaj gruz. Nie metaforycznie, mentalnie. Zamiast owsianki, odwaga, twardość, determinacja. Każdy kamień to twoje nie dam rady, które właśnie chrupiesz na śniadanie. Drugi krok. Rób pompki na suficie, bo ziemia to dla mięczaków. Tylko prawdziwy twardziel walczy z grawitacją i wygrywa. Trzeci krok. Gryź meble. Nie ze złości, z dyscypliny. Każde ugryzienie to symbol twojej determinacji i brak pieniędzy na siłkę. Więc przestań być mięczakiem. Jedz gruz, rób pompki tam, gdzie inni nawet nie stoją. I pokaż światu, że twardość to nie gen, to styl życia. Nie bądź miękki, bądź beton.